Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. W końcu doczekaliśmy się filmiku o mecie. Wszystko przemyślałem, przeanalizowałem i dzisiaj wam podam najlepsze bronie na blisko oraz na daleko, a film dedykowany snajperkom sobie zostawię na mniej więcej poniedziałek, bo chciałbym trochę więcej powiedzieć o tym, kiedy powalają i co jest lepsze i dlaczego. Więc zaczniemy sobie od broni na daleko i tradycyjnie zaczniemy od wykresu na True Game Data, dlaczego dane bronie wybrałem, dlaczego mogą być lepsze od innych, mimo że dana broń może mieć super fajne T T K, a jednak jest może być inaczej. Więc omijam sobie tego rala, który w cudzysłowie jest popsuty e, i będzie zaraz spaczowany i tak nie będzie tym nikt grał. E, no i bronie na daleko z M W dwa oraz M W trzy nie wydają się być jakoś tam, nie wybijają się, zwłaszcza że wzory i moc odrzutu się zmieniły. Więc na przykład ten, ten D-Tier, którym graliśmy wcześniej, no ten recoil ma większy, już nie jest tak fajny, jaki był, więc bronie z e, Black Opsa sześć w tym przypadku się wybijają. I tutaj będę miał parę opcji dla was, tylko zobaczmy sobie, jak wygląda ten wykres T T K. Więc mamy tutaj bronie jak Aswal, G P R, X M cztery, G P M G, e, P U i X M G. I teraz jakby jeżeli chodzi o te R K M-y, R K M-y jeszcze tam za bardzo się nie mieszają w tą absolutną metę. W sumie teraz nie ma aż takiej absolutnej mety, możemy grać paroma broniami i nie ma tak, że jedna broń super dominuje, ale jeżeli chodzi o R K M-y, no to faktycznie ten G P M G siedem i P U dwadzieścia jeden, one, jeżeli chodzi o T T K, no to zostawimy sobie klatę, no to wiadomo, że wybijają się, ale jak już mamy kombinacje, typu dodają nam strzały w głowę i nogi, w zależności od naszej precyzji, no to one tam już różnie wychodzą. Mimo wszystko jeden z nich ma bardzo fajny e, fire rate tak zwany, czyli strzela bardzo szybko, ale oba mają dziwny recoil, czyli po prostu idą bardzo mocno do góry, co na broń na daleko jest niedobre, ponieważ chcemy polegać na stabilnym odrzucie. Nawet jeżeli broń nie strzela wystarczająco szybko, albo nie ma takiej mocy uderzeniowej, to jednak musimy polegać na tym odrzucie, ponieważ jeżeli broń mocno nam odrzuca na daleko, no to co z tego, że szybko zabije, jak nie, jesteś, nie jesteśmy w stanie trafić. Więc te dwie bronie stąd wywalam i zostanie nam Aswal, G P R, X M G, który też jest R K M-em. Jeżeli chodzi o T T K, w teorii ma najgorsze z nich wszystkich, ale nadal jest to dobre T T K, które się ciągnie aż do trzydziestu pięciu metrów. Bez dodatków, oczywiście dodajemy dodatki, to to się oczywiście wydłuża i zmienia w zależności od dystansu. Więc tak to wygląda. Aswal oczywiście się tutaj wybija na sam dół. Mimo wszystko Aswal nie będzie najlepszą opcją na daleko. Moim zdaniem Aswal jest to fajny sniper support, ale ja bym Aswala nie grał za bardzo do S M G, czyli do broni na blisko, ale warto o nim tutaj wspomnieć. Zaczynamy od X M cztery z pięcioma dodatkami. Chciałbym tutaj zaznaczyć pięć dodatków, ponieważ zdaję sobie sprawę, że mamy dziką kartę. Kartę, która nam pozwala założyć osiem dodatków na broń i o tym wspomnę i wytłumaczę wam, jak możecie budować bronię z dziką kartą, ponieważ nie ma tutaj większej filozofii, nie ma tutaj podawać buildów z dziką kartą, ponieważ sami sobie ustalimy, na czym nam zależy, jeżeli chodzi o tą broń, czy chcemy, żeby była szybsza, czy bardziej stabilna, co chcemy tam.
Ale ten base weapon, czyli ta podstawowa broń z pięcioma dodatkami, zawsze będzie jakby taką bazą do tego wszystkiego. I tu mamy X M cztery. I teraz X M cztery bez celownika, ponieważ moim zdaniem sam jakby celownik jest całkiem spoko i nie wygląda źle. Wizualny też recoil nie jest zbyt mocny, więc jesteśmy w stanie się tym tutaj pobawić mimo wszystko. Oczywiście możemy tutaj założyć celownik na X M cztery i proponowałbym założyć wam bodajże, już wam mówię, jaki to będzie celownik, chyba ten, ten, ten celownik wam bym proponował założyć, ewentualnie jakiś dalszy, ale problem polega na tym, że te celowniki są niestety, nie można na nich polegać, zwłaszcza jak gramy na myszce, ponieważ one się bujają, po prostu cofnęliśmy się rozwoju względem tego, co było wcześniej. Dlatego te celowniki są dziwne i czasami lepiej jest na broń na daleko założyć mniejszy celownik, dzięki czemu te, te bujanie się celownika jest o wiele, wiele mniejsze. Więc nad tym też warto się zastanowić. Ale tak wygląda cały build do X M cztery. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, bo ponieważ no tutaj za bardzo nie ma co mówić. E, ten build będzie najstabilniejszy i najwięcej, według mnie najwięcej strzałów będziecie w stanie po prostu z tego trafić. Ja rozumiem, że broń można zbudować na bardziej mobilną, ale moim zdaniem od tego jest po prostu S M G. Więc przejdźmy do kolejnej broni na daleko. Kolejno jest ten Aswal i teraz tak, ta broń strzela bardzo szybko i zabija bardzo szybko mimo wszystko, e, i wygląda w ten sposób. Możemy się pobawić i stworzyć Aswala trochę szybciej, albo dać mu większego magazynka lub większy magazynek. Moim zdaniem kara za mobilność nie opłaca się za te pięć pocisków, które i tak bardzo szybko nam uciekną. Więc w teorii te czterdzieści to jest najbardziej optymalny. To nie jest broń, która jest w stanie porobić, że tak powiem, trzech, trzech, czterech. Tak, to jest broń, którą się używa na solo, na duo, ewentualnie sniper support, czyli wiadomo, że snajperka pa, pa, pa i Aswalem tam działamy, co mamy zdziałać, więc moim zdaniem Aswal nie będzie to tak zwane primary weapon, czyli broń podstawowa, jak to będzie X M cztery i inne bronie, które zaraz pokażę. Aswal jest to dobry sniper support. E, nie sądzę, że jest, żeby był jakikolwiek sens zakładać celownik na Aswala z tego względu, że po prostu no mimo wszystko jest to dosyć fajne, przejrzyste, e, więc jak najbardziej klarownie się z tego strzela, nie ma sensu za bardzo zakładać tutaj celownika. Build do Aswala wygląda w ten sposób. Kolejno G P R. G P R mniej więcej chodzi na równi z X M cztery, tylko że G P R będzie trochę wolniejszy, ale ma troszeczkę mocniejsze, że tak powiem, kopnięcie. I już tutaj tłumaczę, o co chodzi. Mimo że T T K jest, jest mniej więcej podobne, no to z G P R-em też możemy się tutaj pobawić, więc podstawowy build wygląda w ten sposób i recoil sam w sobie tej broni jest też solidny, jest bardzo wygodny. I zauważcie, że możemy do tej broni założyć celownik i faktycznie, em, tego recoila nam nie zwiększy. Jak na przykład w X M cztery wam pokażę teraz bardzo szybko. X M cztery leci tak i nagle leci stąd, tutaj, no to ten G P R mniej więcej leci do góry, nie jest aż tak upierdliwy, jeżeli chodzi o kontrolowanie recoila, bo widzicie, idzie mniej więcej w ten sposób, więc jest to o wiele łatwiejsza broń do kontroli, mimo że ta mobilność jest troszeczkę gorsza, dlatego na ten X M cztery, co wam wcześniej pokazałem, nie zakładałem za bardzo celownika i zostawiłem sobie go na wersję na ośmiu dodatkach.
Więc build do tej broni wygląda tak i według mnie jest to super wygodna, fajna broń do użycia. No i na końcu mamy X M G, czyli R K M. Teraz ten R K M w teorii nie ma najlepszego T T K ze wszystkich broni, ze wszystkich R K M-ów, ale ma parę plusów. Przede wszystkim sto magazynku, po drugie, znaczy sto pocisków w magazynku, po drugie bardzo łatwy recoil do kontroli mimo wszystko. Więc ta broń jest mimo, mimo wszystko fajna do kontroli i może naprawdę długo, bardzo długo strzelać. Możemy po prostu laserować typów przez cały czas, możemy ich trzymać, możemy do nich strzelać, możemy mu nie pozwalać wyjść z jakiegokolwiek ukrycia chce wyjść, więc jesteśmy przez bardzo długi czas powtarzalnym po prostu ogniem, cały czas pruć do typów, mimo że T T K jest gorsze, ale jest gorsze na poziomie trzydziestu, dwudziestu milisekund, w zależności oczywiście od tego, gdzie trafimy, więc mimo wszystko ta broń jest dosyć łatwa do kontroli. Zobaczcie, jestem w stanie w dosyć prosty sposób kontrolować recoil i trzymać to mniej więcej w punkcie. Oczywiście od B O sześć te recoile, te odrzuty się zwiększyły, ale mimo wszystko ta broń jest całkiem spoko i tak wygląda mm, ta broń, raczej ten zestaw z pięcioma dodatkami, a wiadomo, jak się bawimy w osiem dodatków, no to tu już jest kwestia po prostu zwiększania mobilności. Zanim przejdziemy do broni na blisko, szybko wam wyjaśnię proces myślenia, jeżeli chodzi o s-, bronię z ośmioma dodatkami. Więc wybierając na zrzut możemy dobrać dziką kartę, możemy wziąć na przykład przesadę, co nam umożliwia, e, wziąć lub umożliwia nam wybór dwóch broni głównych, czyli coś na blisko i coś na daleko, lub na przykład spec od broni, który umożliwia nam założenie ośmiu dodatków, jak widzicie tutaj. Więc w zależności od tego, jak chcemy sobie to wszystko ustawić, możemy sobie po prostu te loadouty tak zaprojektować, że czasami mamy już coś na blisko, więc bierzemy sobie od razu broń z ośmioma dodatkami, lub możemy też tą broń kupić na sklepie za bodajże cztery i pół albo sześć tysięcy, w zależności od tego, ile ta broń ma dodatków. I fajnie, że cena się zwiększa wraz z ilością dodatków mimo wszystko. Więc jeżeli chodzi o ten schemat, no to albo ten proces myślenia, musimy myśleć o tym. Mamy zawsze bazową broń, bazową broń, która jest najlepsza na pięć dodatków i od tego lub do tego dodajemy to, co brakuje. W tym przypadku nie jesteśmy w stanie dodać więcej do kontroli odrzutu, e, więc dodajemy po prostu pod mobilność tak, jak nam pasuje. I tutaj w tym przypadku ja bym się zastanowił nad kolbą, albo bym się zastanowił nad po prostu laserem, który też delikatnie, e, zwiększa nam, e, mimo wszystko odrzut, tam po prostu kontrolę samej broni. Więc w teorii po prostu ta broń się stanie troszeczkę, e, wygodniejsza. Niestety przy trzydziestym lub po trzydziestu pociskach ta broń troszeczkę odbija, więc to szybko trzeba skorygować, e, no i następnie po prostu no, walczyć dalej. Więc jeżeli chodzi o broń lub schemat broni na osiem dodatków, no to wygląda to w ten sposób. I teraz przejdźmy do broni na blisko. Z broniami na blisko jest tak, że mamy parę opcji, w tym opcję też z M W trzy. Z M W dwa nie mamy co tam szukać, żadna broń w ogóle się nie wybija, ja nie wiem, po co w ogóle te bronie tam są w tej grze, to tylko sprawia, że po prostu gra jest, może mieć potencjalnie więcej problemów i bugów. Ale Oprócz broni, które są spoko i naprawdę spoko z B O sześć, bo mamy tutaj na przykład Jackala i P P dziewięćset dziewiętnaście, co według mnie to są dwie najlepsze bronie, ale mamy też inne S M G, których nie uwzględnię, ponieważ i tak większość lobby będzie grało Jackalem albo P P dziewiętnaście, C dziewięć. C dziewięć jest ok, ale moim zdaniem nie można na nim polegać tak dobrze jak na tych broniach. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma level postaci, żeby odblokować Jackala i P P dziewięćset dziewiętnaście, więc zanim wy, jakby wylo-, wylewelujemy albo odblokujemy te bronie, no to możemy grać albo broniami z B O sześć, które są na początku levela, albo możemy wziąć już bronie z M W trzy, które też są całkiem spoko. Więc mamy tutaj Strikera dziewiątkę, Superi też jest jeszcze tam grywalne, coś tam każe, ktoś tam próbuje świrować, niestety Superi ma strasznie mocny spadek obrażeń powyżej dziesięciu metrów, więc ja bym z tym Superi po prostu był ostrożny albo po prostu go w ogóle nie brał, ale mimo wszystko Static dalej jest ok, mimo że zwiększony został recoil na nim. No i Striker dziewięć, zobaczcie, że Striker dziewięć ma bardzo fajny T T K lub fajny, mm, spadek, brak spadku obrażeń aż do siedemnastu metrów, więc teoretycznie jest to całkiem spoko też sniper support. Więc przejdźmy do buildów do tych broni. Zacznijmy sobie od Jackala, czyli mojego faworyta w teorii, po prostu najlepsze S M G aktualnie. Wygląda w ten sposób, jest to bazowa wersja, e, bez optyki, bez wylotu lufy, ponieważ nie jest tutaj konieczny. Długa lufa, pionowy chwyt przedni, magazynek, chwyt ergonomiczny. Zazwyczaj na każdy S M G lub na każdą broń, w której chcemy zwiększyć troszeczkę, e, mobilność, dajemy energo-, energomicz-, e, ergonomiczny, przepraszam bardzo, i sprężyna, e, żeby po prostu ten, e, pomóc z tym, e, odrzutem, z tym recoilem i wtedy moim zdaniem to będzie najlepszy build do Jackala. Kolejno P P dziewiętnaście i tutaj, tutaj widziałem różne wersje, to jest moja wersja. I tak, ja gram wersją bez kolby, bo daję sobie radę na tej myszce, natomiast są osoby, które po prostu wywalają to i zostawiają sobie kolbę. I tutaj na przykład dają magazynek, ten szybki, ten pierwszy szybki magazynek, nie, przepraszam, nie, ten, ten tutaj. E, po prostu szybsze przeładowanie broni jest, e, więc to jest kwestia preferencji, czy chcecie szybszy movement ogólnie broni i w teorii wam coś tu tutaj zabiera, chociaż nie powinno, nie, nic wam to nie zabiera. Czy chcecie szybsze przeładowanie broni, to już po prostu jest kwestia preferencji tego, kto jak woli, więc albo brak kolby, albo magazynek. Ja preferuję grać po prostu z brakiem kolby, w sensie dodatek brak kolby, e, i wtedy mi się tą bronią po prostu gra bardzo dobrze. No i tylko jeszcze tak dla przypomnienia, tu jest moja wersja Jackala z ośmioma dodatkami, e, brak optyki, po prostu dodałem kompensator, aby jeszcze zwiększyć kontrolę ewentualną, laser, e, no i tak wygląda i brak kolby chyba jeszcze dałem i tutaj mamy po prostu super mobilny i stabilny Jackal, to będzie po prostu najlepsze S M G wtedy w grze. No i jeżeli macie okazję, zbudujcie sobie to, dajcie sobie to do sklepu do kupna albo na loadout, jeżeli macie dwie już, jedną broń na daleko, to po prostu wyciągajcie Jackala, ponieważ on pruje. Od samego początku raczej widzieliśmy, że Jackal będzie po prostu w absolutnej mecie, no i też tak wygląda w Warzone. I teraz przejdźmy sobie do broni z M W trzy, w sensie do Warzone'a, ale broni z M W trzy pokażę wam po prostu buildy. Przejdźmy teraz do opcji z M W trzy i szczerze mówiąc taki Striker będzie chyba moją ulubioną wersją i opcją i Ponieważ oni znerfili mocno bronię z M W trzy, ale nie tyle co o jakby sam, samą moc tych broni, ale mocno zwiększyli odrzut tych broni i te dodatki nie dają praktycznie już nic, chyba że statystyki kłamią i trzeba było przetestować każdy po kolei dodatek, zobaczyć, co robi, jak zmienia. Ja to osobiście nie mam na to czasu, patrzę na statystyki i one praktycznie większość dodatków pokazuje dokładnie to samo albo na odwrót, więc po prostu osiemdziesiąt procent dodatków można było wywalić, bo tylko niektóre z nich coś zmieniają tak naprawdę. Więc to w teorii będzie najlepszy build do tego Strikera. Pod myszkę i pod pada, bo jest najstabilniejszy, nie jest aż tak niemobilny i jest całkiem spoko. Mimo wszystko da się w niego strzelać, da się skontrolować ten odrzut nawet na daleko, więc moim zdaniem Striker będzie top, jeżeli chodzi o bronię z M W trzy. Jeżeli, jeżeli jeszcze chodzi o jedną, którą bym mógł polecić, to właśnie ten, e, B P pięćdziesiąt, którego nie uwzględniłem w tym wykresie, ponieważ zapomniałem. B P pięćdziesiąt na Conversion Kicie będzie jednym z najlepszych właśnie też. Problem polega na tym, że ten B P pięćdziesiąt ma taki bug, że w Warzone często widzimy, że te pociski idą z nad naszej głowy, co może nas dezor-, dezorientować, mylić i po prostu będzie nam się wydawać, że ktoś jeszcze strzela, co też może sprawić, że się inaczej zachowamy, odwrócimy, bla bla bla. Po prostu jest trochę pobugowana ta broń mimo wszystko, więc jeżeli chodzi o, e, build do Strikera dziewiątki, wygląda w ten sposób, a jeżeli chodzi o build do B P pięćdziesiąt, no to wygląda w ten sposób. I oczywiście tutaj zakładamy, em, zestaw do przeróbki, no i pozostałe dodatki, które widzicie właśnie tutaj. Został jeszcze ten static, który w teorii ma fajne T T K, ale mimo wszystko broń jest do dupy. I już wam tłumaczę dlaczego. Więc static wygląda dziwacznie. Ja próbowałem tego statika zbudować na wiele sposobów, na stary sposób. Tutaj jeszcze jednego dodatku mi brakuje. E, i tutaj tak naprawdę wszystko, nie, i szczerze mówiąc, to nawet nie, nie jest istotne, co dodam. I tak ten static po prostu nie gra tak, jak miał grać. Po, po pierwsze wygląda dziwacznie, ale to nie jest istotne. E, mimo wszystko w tym statiku jest po prostu wszystko pozmienialne, jeżeli chodzi o samą kontrolę odrzutu i tak dalej. Jeżeli chodzi o dodatki, no to ja wam pokażę. To, to, te dodatki po prostu albo coś robią, albo nie robią. Tutaj na przykład teraz statystyki tej broni nie są pokazywane w ogóle, że coś tutaj się zmienia, tu niektórych się zmienia, ale wydaje mi się, że jak usunę kolbę, to nie, to nadal się nic nie pokazuje, po prostu nie wiadomo, co tutaj dodać. Nagle ten Quartermaster zabiera nam do kontroli odrzutu, po prostu jest to, jest tutaj jeden wielki bałagan, jeżeli chodzi o, e, o to, jak te bronie możemy zaprojektować, zwłaszcza jeżeli chodzi o te bronie z M W trzy. A jeżeli chodzi o strzelnicę i kontrolę tego statika, no to mimo wszystko ten statik da się go skontrolować, ale on lata strasznie, strasznie się rzuca i widzicie, to jest ten recoil, to jest B P pięćdziesiąt, który mniej więcej jest jakby strzela dosyć szybko, ale idzie tak, a statyk leci tu jak chce, więc mimo wszystko ten statyk nie jest najlepszą opcją moim zdaniem, mimo że T T K nie jest najgorsze, no to ten statyk po prostu jest dziwaczny i jeżeli macie wybierać jakieś bronie z M W trzy, to wybierałbym Strikera dziewiątkę albo B P pięćdziesiąt. No dobrze, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Tutaj macie metę na blisko oraz na daleko, przemyślaną metę na blisko, na daleko w-, na ten sezon. Oczywiście snajperki się niebawem pojawią, więc, y, zróbcie mi przysługę, zostawcie tą łapeczkę w górę, komentarze, suby są oczywiście mile widziane i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć, cześć!